Cześć, pokażę Wam dzisiaj Audi, na którym usuwałem rysę z drzwi i z tylnego błotnika. Możecie teraz sobie zobaczyć, jak to wyglądało przed usunięciem tej rysy z błotnika i z drzwi. No i jak to wygląda teraz po zrobieniu. Niestety rysy nie udało się usunąć w 100%, ponieważ była za głęboka i za szeroka, natomiast w bardzo dobry sposób, z bardzo dobrym efektem udało się ją zamaskować, żeby nie była widoczna z niewielkiej odległości. Więc tak to się prezentuje. Rysa była no tutaj też, tak jak widzieliście na przebitkach. O, tutaj ją troszeczkę widać. No więc jeśli macie takie ryski głębokie, to zapraszam, postaram się coś z tym zrobić, żeby był efekt co najmniej taki jak na tej Audi. Auto też zostało od razu umyte, wypolerowane i nawoskowane woskiem ceramicznym, a to wszystko za dobre kilka stówek, więc nie przepłacajcie, wybierając One Stepa lub inne polerowania wieloetapowe. Jeśli wystarczy Wam taki efekt, to zapraszam do nas i będziecie mogli się cieszyć czystym, ładnym i błyszczącym autem, które dodatkowo mniej się brudzi i łatwiej się myje.